Czołem kochani, szczęść wam Boże! Po co jest Wielki Post? Chcecie o tym wiedzieć? Tak więc mała czołóweczka i ruszamy ze Słowem Bożym. W tej historii, anegdocie, a może i nawet legendzie, nie wiem. Na pewno na skraju lasu, a może i za nim, żył pobożny mnich pustelnik, który życie poświęcił Panu Bogu. Natomiast w mieście nieopodal wszyscy opowiadali o jednej osobie, o Macieju, który to pościł czasami nawet 7 razy w tygodniu, a może i częściej, no nie, częściej się nie da, ale bardzo dużo pościł, nie jadł niczego, żył o wodzie i chlebie. Modlił się bardzo pobożnie, zanosił modlitwy do Boga. Powiedziano też o tym właśnie dobremu pustelnikowi, który żył samotnie i skromnie. I ten pustelnik postanowił zaprosić do swojej pustelni owego Macieja na obiad. Kiedy Maciej przyszedł, zastał brata pustelnika, gdy ten zastawił stół swoim pustelniczym obiadem z dobrym chlebkiem, smacznymi rybkami i zdrową, mineralną wodą. Brat pustelnik się spojrzał, powiedział Maciejowi, że może tutaj usiąść i zaprasza go na jego pustelniczy obiad. No chyba że Maciej dzisiaj pości, to on to rozumie, to nie musi jeść, to nie. Jak pości, to niech nie je. Przecież nie będzie sobie przerywał postu dla Pana Boga. Maciej powiedział, o owszem, poszczę, jestem tak bardzo pobożny i nie mogę dzisiaj zrezygnować z postu. Brat pustelnik stwierdził, dobrze, to on zje wszystko sam zje, tak, żeby się nic nie zmarnowało. I tak siedzieli w tej pustelniczej ciszy. Mnich jadł, Maciej siedział i tylko na to wszystko spoglądał. Po chwili zaczął się wiercić, później już nie wytrzymał, a po 15 minutach, i to nie całych, krzyknął, że on tak dłużej to nie da rady, to jest niemożliwe, to istne tortury. Mnich na niego spojrzał i spytał się dlaczego. Powiedział, pobożny bracie pustelniku, ja u siebie w domu, jak jestem w mieście, to mogę nie jeść przez cały tydzień, mogę się modlić cały czas, a tu chwili nie mogę wytrzymać.
Wtedy brat pustelnik spojrzał na Macieja i powiedział mu tak. Drogi Macieju, jak jesteś u siebie w mieście, to ty jesz uszami i słuchasz tylko tych pochwał, której wszyscy opowiadają, jaki jesteś pobożny, jaki jesteś dobry. Tu natomiast przyszło ci pościć prawdziwie, bo nikt cię za to nie pochwali. Gdy stąd wrócisz do swojego domu, pamiętaj, by modlić się już teraz na osobności w swojej izdebce. Nie szukać pochwał, nie robić rzeczy na popis, ale prawdziwie i szczerze dla Boga. Niech inni widzą cię normalnie, ale Pan Bóg będzie znał twoje serce. I to będzie prawdziwy post. Dzisiaj na początek Wielkiego Postu czytamy słowa z Ewangelii według świętego Marka. Posłuchajcie. Duch wyprowadził Jezusa na pustynię. 40 dni przebywał na pustyni kuszony przez szatana, żył tam wśród zwierząt, aniołowie zaś usługiwali mu. Gdy Jan został uwięziony, Jezus przyszedł do Galilei i głosił Ewangelię Bożą, mówił: czas się wypełnił, bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Oto słowo Pańskie. Wielu z nas dzisiaj mówi, współcześnie, nawet najmłodszych, że jest tak zabieganych, ma tyle spraw na głowie, że nie wie, co ma zrobić. Inni mówią, że nie mają na nic czasu. Nawet dla kochającego Boga nie mogą go znaleźć. Jeszcze inni stają się małymi egoistami, zapatrzeni cały czas w swoje telefony, nie widząc innych osób. I tutaj z pomocą przychodzi nam Wielki Post z trzema ważnymi sprawami. Po pierwsze, z postem. Gdy sobie odmawiamy czegoś i to wszystko staje się dla nas, dla naszej duszy jak woda na pustyni, ponieważ znajdujemy siłę do walczenia nad samym sobą o jakość swojej duszy. Po drugie, przychodzi nam Wielki Post z jałmużną, gdy możemy zauważyć inne osoby i wyzbyć się egoizmu i dać coś od siebie dla innych. Przychodzi też do nas Wielki Post czasem modlitwy, gdy możemy znaleźć czas dla Boga, poświęcić się, pomodlić się chociażby przez pójście na drogę krzyżową. Taka pustynia dla serca jest bardzo potrzebna, by prawdziwie nawrócić się do Boga.
Wielu broni się przed tym, żeby, broń Boże, nie pościć, jak to dziwnie brzmi. Ale czasem nawet przymusowy post jest dla nas zbawienny. Tak było w historii świętego Hieronima Emiliana, który był rycerzem, twierdził, że nikogo nie potrzebuje, sam sobie zawsze poradzi. Nawet Pan Bóg był mu niepotrzebny. Do czasu, aż trafił w niewolę, znalazł się w lochach i to była dla niego niemalże pustynia. Był sam i tam zapragnął Boga. Obiecał sobie, że gdy tylko wyjdzie na wolność, zmieni całe swoje życie. I tak się stało. Gdy stał się wolnym człowiekiem, pomagał innym. Założył nawet pierwszy w historii sierociniec. Był człowiekiem zaangażowanym w pomoc dla innych. Założył także do pomocy Towarzystwo Sług Ubogich. To wszystko sprawiło, ta wielka zmiana, że stał się świętym. Dziś jest bohaterem, jak żyć dla drugiego człowieka. Okej, mam nadzieję, że teraz już wszyscy wiemy i rozumiemy, że post jest po to, by nawrócić się i żyć bliżej Boga. Mam nadzieję, że mamy teraz jedno wielkie KPW i takie zadanko na początek naszego Wielkiego Postu. Zaplanujcie sobie wielkopostne postanowienie. Do zobaczenia Wam. Szczęść Wam Boże!